Witam Państwa, to jest program Dzień Dobry Kłodzko. Dziś naszym gościem w studiu jest dyrektor Teatru Zdrojowego Centrum Kultury i Promocji w Polanicy Zdroju, pani Justyna Kuban. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Już w najbliższy weekend w Polanicy Zdroju rozpocznie się siódma edycja festiwalu Marii Czubaszek Cały Kazio. To festiwal, który tak naprawdę od samego początku przyciągnął rzeszę publiczności, która z całej Polski przyjeżdża do Polanicy właśnie na ten festiwal. W czym tkwi jego sukces?
Sukcesem jest przede wszystkim patronka festiwalu, pani Maria Czubaszek, którą mieliśmy wielki honor gościć podczas trzech edycji festiwalu. I to tak naprawdę ona skupia i te rzesze publiczności, i artystów, którzy chcą do nas przyjeżdżać na festiwal. Cały czas patronuje nam humor pani Marii Czubaszek. Oczywiście festiwal budowany jest właśnie wokół satyry, wokół tego specyficznego dowcipu.
Co jest motywem przewodnim tego festiwalu? I wspomnijmy może też troszeczkę o historii tego wydarzenia. Kiedy tak naprawdę narodził się pomysł, aby zorganizować festiwal w Polanicy?
To już siódma edycja tego festiwalu. Motywem przewodnim jest szacunek do polskiego słowa, do muzyki tworzonej przez polskich kompozytorów. Pomysłodawcą jest dziennikarz muzyczny Hirek Wrona, który z tym pomysłem zjawił się w Polanicy Zdroju właśnie 7 lat temu. Oczywiście podchwyciliśmy ten pomysł i jesteśmy niezwykle szczęśliwi, że możemy go przez tyle lat wspólnie realizować. Na sukces tego festiwalu niewątpliwie składa się również nasza cudowna publiczność, która przyjeżdża w tym czasie do Polanicy. Proszę mi wierzyć, każdego roku te bilety na festiwal rozchodzą się w błyskawicznym tempie i osoby, którym nie uda się tego biletu zakupić, pomimo wszystko przyjeżdżają do Polanicy na te kilka dni, ponieważ zawsze staramy się tak budować program, aby towarzyszyły nam wydarzenia niebiletowane, które rozgrywają się w pięknej scenerii Parku Zdrojowego czy też w Willi Polanica. I te osoby, którym nie udaje się zakupić biletu, bo teatr niestety ma swoją pojemność, te osoby mimo wszystko godzą się, przyjeżdżają do tej Polanicy i uczestniczą w tych wszystkich dodatkowych wydarzeniach. Także naprawdę niewątpliwym sukcesem jest również nasza wspaniała publiczność, za którą co roku bardzo tęsknimy.
To chyba też atmosfera sprawia, że publiczność przyjeżdża do Polanicy, bo tutaj wszyscy podczas tego festiwalu, również artyści, czują się tak naprawdę jak w domu.
Tak, to jest dla nas niezwykle przyjemne, że zawsze po skończonym festiwalu słyszymy właśnie takie opinie. Zresztą artyści, którzy akurat są po raz pierwszy w Polanicy podczas festiwalu, Zazwyczaj przyjeżdżają ponownie.
Wielu artystów gościło na deskach Teatru Zdrojowego w ramach festiwalu, a kto wystąpi w tym roku?
W tym roku cieszymy się niezmiernie, że udało nam się pomimo sytuacji, jaką mamy w kraju, zaprosić cudownych artystów. Koncert galowy, na koncercie galowym wystąpią Krystyna Prońko, Krzysztof Daukszewicz, Maciej Maleńczuk, Kwiat Jabłoni i Ralph Kamiński. I niespodzianka, ponieważ tej postaci nie ma na plakatach, bo dowiedzieliśmy się dosłownie kilka dni temu, że będzie mogła z nami być, czyli Asia Kołaczkowska. Oprócz tego myślę, że to jest wielka dla nas też niespodzianka i zaszczyt móc gościć pana Marka Niedźwieckiego, który w niedzielę w Salonie Literackim opowie nam o swojej ostatniej książce Dyrdymarki. Oprócz tego oczywiście Klub Książki Rozumnej, a w nim niezwykła dziennikarka, reportażystka Iza Klementowska i oczywiście Scrabble. W tym roku potyczki między dwoma zespołami. W jednym będą muzycy, a w drugim gadające głowy. Także zapraszam Państwa serdecznie.
A czy program musiał zostać zmodyfikowany w związku z ograniczeniami związanymi z pandemią?
Oczywiście, że tak. My w ogóle w marcu, kwietniu, zresztą jak wszyscy byliśmy w rozterce, nie wiedzieliśmy, jaka sytuacja nas
Zostanie.
tak zastanie w październiku. W lutym tego roku mieliśmy już zamknięty zupełnie program całego Kazia 2020. No i w momencie, kiedy wiedzieliśmy, że już ten reżim sanitarny troszeczkę odpuszcza i wydarzenia artystyczne dostały zielone światło, wówczas podjęliśmy decyzję, że spróbujemy festiwal zrealizować. Oczywiście mieliśmy wielkie znaki zapytania, czyli czy artyści, z których zbudowaliśmy program na tegoroczną edycję, czy oni rzeczywiście zechcą i będą mogli przyjechać. No i oczywiście okazało się, że kilku z nich niestety ze względu na obawy o własne zdrowie zrezygnowało z udziału w festiwalu i musieliśmy tak naprawdę ten program budować na nowo. Ale nie ukrywam, że udało się to nam rewelacyjnie i pozyskaliśmy i zaprosiliśmy artystów wielkiego formatu, z czego jesteśmy niezwykle zadowoleni.
Co roku wielu patronów wspiera Festiwal Marii Czubaszek.
Tak, to też były nasze wielkie obawy w tym roku, ponieważ no wiadomo, w jakiej sytuacji znalazła się też polska gospodarka. W związku z tym zastanawialiśmy się, czy partnerzy, którzy Co roku nas wspierają, będą po prostu mogli również tego wsparcia udzielić teraz. I oczywiście okazało się, że są kochani, wspaniali i pozostaną z nami dalej. Także jeżeli mogę tutaj wymienić i serdecznie podziękować wieloletnim partnerom festiwalu, czyli firmie Einhell oraz Uzdrowiskom Kłodzkim Polskiej Grupie Uzdrowisk, naszej tutaj lokalnej firmie Perfekta. W tym roku po raz pierwszy są z nami Ogrody Pieniawskie, to mecenas teatru i wielkie podziękowania dla ZAiKS-u, dzięki któremu możemy zasilić konto festiwalu taką specjalną dotacją, która jest dedykowana artystom i wydarzeniom kulturalnym w czasie pandemii.
A czy bilety na tą edycję tegoroczną są jeszcze do nabycia?
Przykro mi to powiedzieć, ale bilety niestety już są wszystkie wyprzedane. W tym roku rekordowe tempo, bo aż 14 minut trwała sprzedaż.
Bardzo szybko.
Ale związane jest to oczywiście też z tym, że musimy dostosować się do reżimu sanitarnego i możemy w tym roku gościć niestety tylko połowę widowni. Dlatego też w porozumieniu tutaj z panem burmistrzem postanowiliśmy zbudować większość wydarzeń, bo proszę Państwa, na 11 wydarzeń festiwalowych aż 10 jest bezpłatnych i z wolnym dostępem. Dlatego też zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Tym z Państwa, którym nie udało się dostać na galę festiwalową, mamy dobrą wiadomość, ponieważ dzięki tutaj przychylności Telewizji Kłodzkiej będziemy prowadzić relacje na żywo. Każdy będzie mógł, wchodząc na stronę www.festiwalczubaszek.pl, obejrzeć wszystko to, co dzieje się na gali na żywo. Oprócz tego oczywiście zapraszamy w piątek już na 18 do muszli koncertowej. Tam po oficjalnym otwarciu będziemy mogli rozkosztować się w koncercie Artura Andrusa, podczas którego w ogóle nastąpi premiera piosenki Przebój Zdrój. To jest taki nowy pomysł promocyjny naszego miasta. Po nim najlepszy DJ polskiej sceny, czyli DJ Hirek Wrona, zaprosi Państwa na video dancing. A następnie mam nadzieję, że tym tanecznym krokiem udamy się pod fontannę przed Wielką Pieniawą i tam niesamowity pokaz kolorowej fontanny do muzyki z utworami Marii Czubaszek.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę i zapraszamy do Polanicy Zdroju już w najbliższy piątek.
Zapraszam serdecznie, trzymajmy kciuki za cudowną pogodę i na pewno atmosfera będzie taka jak co roku. Zapraszam serdecznie.
Dziś moim Państwa gościem w studiu była dyrektor Teatru Zdrojowego Centrum Kultury i Promocji w Polanicy Zdroju, pani Justyna Kuban.
Dziękuję bardzo.